A więc dobra, pierwszy skład na Kim Min Jae 8-3, przygotowany już przeze mnie, więc tak wygląda ten składzik, jakby karty bez historii, nie mam zamiaru nimi grać, a Kim Min Jae, tak jak mówiłem, chciałem zrobić, więc składzik 8-3 sobie przepalamy. Okej, skład 8-5, no tutaj troszkę moim zdaniem poszaleli z wymaganiami, ale no trudno, jakby, no to jest EA, wiadomo, tego nie ogarniesz. W każdym razie ukończyliśmy SBC o Kim Min Jae, nasz piękny Koreańczyku, witaj. Mam nadzieję, że w tym klubie pozostaniesz jak najdłużej. Może dostaniesz jakąś kolejną kartę, nie wiem, Informa, kolejnego Potma, może jakiegoś Totsa na koniec sezonu. Witaj i mam nadzieję, że będziemy wspólnie zdobywać trofea, wygrywać mecze, strzelać tobą bramki. Naprawdę się mega cieszę, że ten zawodnik do nas dołącza, bo naprawdę jaram się taką historią, bo właściwie chłop półtorej roku temu grał w lidze chińskiej i w półtorej roku przeszedł najpierw do ligi tureckiej, chyba Fenerbahce, i po roku czasu trafia do Napoli i dostaje zawodnika miesiąca w lidze włoskiej, no która jednak no, jest już o wiele lepsza niż liga turecka, czy tym bardziej liga chińska, więc to już jest jakiś wyczyn, tak? Złota paczka piłkarzy premium. Kimpembe! To jest to. Kimpembe. Saint-Maximin! It's better. Ooh, that was nice. That was nice. Kim Min Jae. Najlepszy obrońca na świecie. Po to go zrobiłem. 3-0. Good ball. Nice, nice Tchouaméni. Nice Tchouaméni. That. Nice Renato. It's your moment. It's your moment, bro. It's your moment. Yes, yes, bro. Come on, Haaland. Haaland, Haaland, tu, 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 tu. Yes. Haaland do Mbappe. 3-2.
Kylian Mbappe. To jest to. Oh shit. Sorry, man. I try to sorry. But it's last minute, so EA make another. Come on, Mbappe. Come on, come on, come on, come on. Yeah, Mbappe. Renato Sanches. Okej, Kylian Mbappe. Spoko, postaram się. Jadymy. O, tak miało być. No i bawimy się, nie? Ale piła. No, Kim Min Jae jest dobry. Nice, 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 nice. Wiesz co, właśnie nie wiem, bo stwierdziłem, że w sumie na... Kto to strzelił? Mbappe? Nie, kto to strzelił? Bremer, środkowy obrońca, co tu się w ogóle dzieje? Świetnie. Kylian Mbappe, wpadnie, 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 wpadnie. Przełamało ręce, 1-0. Ostatnia akcja pierwszej połowy. Pięknie. Leao. Fu, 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 fu. Leao. Nie ruszy. No Mbappe ruszy. W końcu, w końcu Kylian Mbappe. <laughs> Ja pierdzielę, ty. Ale to jest odjazd. <laughs> Co to jest za wóz? To jest tak, jak ja bym, nie wiem, na światłach był maluch, ja bym Ferrari podjechał, nie? Wrzutka, tam jest Mbipi. Co zrobił? Siateczka tyłem. Pereira, a tak się z niego śmiałem. Widzicie? Nie szybkość, a technika zrobią z ciebie zawodnika. Pamiętajcie. Dobra, teraz pokazał klasę. Teraz pokazał klasę. To dobra, niech będzie.